I mamy rzut rożny dla Wisły. Skutecznie wybił głową tę piłkę. Dobrze, wygrał to starcie. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Usiłował zagrać prostopadle, ale niestety nieudanie. Rafał Murawski. Dobry atak pozycyjny Murawski. Do kogo zagra? Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Ależ niecodzienna sytuacja. Piłka odbita od bramkarza. Wpada do siatki. W jego wykonaniu, gdy spoglądamy na powtórkę, wygląda to dziecinnie prosto.
Tak, ale on widać wie, co robi. Przechytrzył całkowicie bramkarza.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Semir.